Witajcie na kanale Best EDC lub też Best EDC, jak to woli. Przed Wami Tomek. Dzisiaj powiem Wam co nieco o dość niedocenianym modelu noża typu neck ze stajni Schrade'a. Czemu niedocenianym? Szczerze powiedziawszy, nie widziałem ani jednej recenzji tego noża, jeśli chodzi o polskich użytkowników, bo użytkownicy w Stanach recenzowali go dość często. Natomiast w Polsce jest wyraźnie nożyk niedoceniany. Natomiast ma spore możliwości, jak widzicie, jest dość, dość gruby. Gdy porównamy go z moim palcem, to wychodzi nam, że no te 4 mm to naprawdę potęga jak na taki nożyk. Ergonomia naprawdę świetna. Zobaczcie, jak chowa się w dłoni. To naprawdę trzeba poczuć, jak ten nóż idealnie leży w dłoni. Okładzina to oczywiście czarne G10. Sama stal to stosowane często przez Schrade'a 8CR13 MOV. A stal tak naprawdę nierdzewna, więc nie wiadomo po co, chyba tylko żeby utaktycznić troszeczkę ten nóż. Schrade pokrył go czarną powłoką, która dość dobrze się trzyma, natomiast ja ją oczywiście usunąłem papierem ściernym. To była moja modyfikacja tego noża, no bo bardziej mi się podoba w tej wersji nierdzewnej, czyli po prostu został przeszlifowany. A sam nożyk, jak widzicie, z tyłu ma jeszcze taki zbijak. A w zasadzie może miażdżyć różne drobne kamienie, jakąś rozpałkę, tego typu rzeczy. Natomiast no nie jest idealny tutaj. To jest akurat może dość słaby punkt tego noża. Natomiast ogólnie nóż tnie świetnie. Ja już go troszeczkę przytępiłem poprzez batonowanie. Tak, właśnie tym nożem okazuje się da się batonować i to całkiem nieźle, ale mówimy to o takim batonowaniu na zasadzie, że kładziemy sobie kłodę, kładziemy sobie ją w poprzek, nie wzdłuż, nie tniemy wzdłuż kłodę, tylko właśnie przecinamy ją w poprzek na mniejsze kawałki. Oczywiście z jakimiś cieńszymi kawałkami drewna ten nóż też sobie poradzi. Poradzi sobie bez problemu, natomiast no i samo ostrze nie jest aż tak długie, żeby nim batonować wzdłuż jakieś dłuższe kawałki drewna. A ten jimping, czyli to jakby to przetłumaczyć na nasze ząbkowanie, karbowanie, które ma poprawiać chwyt, uważam za trochę zbyt agresywny, trochę zbyt głęboki, natomiast no też jakoś specjalnie nie przeszkadza, więc można to Schrade'owi wybaczyć. Mnie udało się w tym nożu delikatnie ukruszyć czubek, ale jakoś też to wyprostowałem. Mam szlifierkę kątową, więc takie rzeczy jestem w stanie naprawiać.
Tutaj mamy logo oczywiście SCHF16, tutaj logo Schrade'a na G10. Gdybym był Schrade'em, co bym tu poprawił? Poprawiłbym przede wszystkim to, że ten nóż dość sporo waży. Nie przeszkadza mi jakoś bardzo, zwłaszcza w zimie nie odczujemy jakoś specjalnie jego ciężaru na kurtce. Natomiast jeśli będziemy biegli, to będzie się nam oczywiście obijał dość mocno o klatkę piersiową, co miałem okazję przetestować, więc no na pewno jest to pewien minus. Więc gdybym był Schrade'em, co bym zrobił? Odchudziłbym go, czyli zrobił tak zwaną skeletonizację, albo bym tu wyciął dwa dość spore otwory z jakąś przegródką pomiędzy dla wzmocnienia. Wtedy ten nóż troszeczkę byłby lżejszy, bądź też po prostu dołożyłbym tu dość dużo, no może tak ze 4 do 5 otworów dość sporych, które by ten nóż odchudziły. A co jeszcze? No na pewno nie pokrywałbym go na czarno. Uważam, że w wersji tej takiej stalowej jest fajniejszy. Nóż przychodzi z pochewką z Kydexu, czyli takiego termoplastycznego tworzywa. Piękny klik. Dlaczego piękny? Ponieważ to jest moja druga modyfikacja, którą zrobiłem na tym nożu. Przyjrzyjcie się uważnie, na oryginale ta pochewka jest troszkę dłuższa. Ona sięga praktycznie aż tu, tak jeszcze z pół co najmniej centymetra, a nawet może centymetr dalej. Przez co ten nóż, tak jak to recenzują youtuberzy zza oceanu, bardzo ciężko się wyciąga. Więc moja modyfikacja sprawiła, że ten nóż wyciąga się łatwo, znacznie lżej i jeszcze można go tutaj chwycić sobie palcem dla wygody, więc idealnie wychodzi, idealnie się zaklikuje. Nie ma szans wypaść z tej pochwy z Kydexu. Kydex, jak ktoś nie wie, to jest takie termoplastyczne tworzywo, które pod wpływem temperatury może zmieniać kształt. Więc można go podgrzewać, po czym formować z niego pochwy do noży chociażby, ale nie tylko. Można, tak jak mówiłem, ten nóż nosić na szyi. Jak ktoś nie lubi nosić na szyi, to można sobie go oczywiście w jakiś inny sposób też powiesić. Natomiast Kydex spisuje się świetnie. Tak jak mówię, poprawiłem to w Schrade'zie i jest rewelacyjnie teraz tak naprawdę. I jeszcze raz, co bym zrobił, gdybym był Schrade'em? A, ten Kydex zrobiłbym luźniejszy, albo bym go po prostu skrócił. Druga rzecz, skeletonizacja, czyli odchudziłbym rączkę. Być może dałbym jakąś rączkę z drewna, jakiś bambusik albo coś w tym stylu, mogłoby być ciekawie. A dałbym inne śruby, bo tu widzicie są takie wielokątne. Mógłby to być jakiś imbusik, coś w tym stylu. W każdym razie te śruby są takie sobie do skręcania rękojeści. Ja ją próbnie odczepiałem, żeby zobaczyć, jak to wygląda. No jest full metal, po prostu full tang wszędzie, więc no, solidna konstrukcja.
Tu jeszcze taki stoper oczywiście do wieszania regulacji na szyi. Jak sobie nosimy ten nóż, to pomaga wyregulować długość, zwłaszcza w zimie, kiedy musimy przełożyć jeszcze ten nóż przez kurtkę, jakąś czapkę. Można sobie to regulować. A co dodatkowo? Nóż dość łatwo się ostrzy, świetnie tnie, przynajmniej w wersji fabrycznej przychodzi naprawdę no, przerażająco ostry. A dziwię się, czemu w Polsce nie ma zbyt wielu recenzji tego noża. Nie widziałem, szczerze powiedziawszy, żadnej. Natomiast no, paru bardziej znanych ludzi z YouTube'a chociażby w Stanach tutaj recenzowało ten nóż i to były całkiem ciekawe recenzje. I wszyscy narzekali właśnie, że w oryginale ta pochwa jest tutaj bardzo ciasna. No niestety, chcieli widać, żeby ten nóż nie wypadał, bo jest dość ciężki, więc zbyt ciasno dopasowali te pochwy w tych nożach. Jaki minus dla Schrade'a? Przynajmniej w moim modelu. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Końcówka ostrza ma tutaj pofalowanie, czyli bok ostrza jest wyraźnie lekko pofalowany. Po zdjęciu tej warstwy ochronnej czarnej, którą zdjąłem, tak jak mówię, papierem ściernym, też to widać, ale i oczywiście na farbie też to było widać, takie dwie fale na końcu ostrza. Nie wiem, na ile to osłabia całą konstrukcję. Mam nadzieję, że ten nóż nie pęknie w pewnym momencie, kiedy będę na przykład coś podważał. No ale jest to tak naprawdę nóż do noszenia na co dzień, do cięcia, do lekkiego wiercenia w drewnie, strugania patyków, przecinania sznurków i do tego nadaje się świetnie. Ewentualnie jakieś drobne zadania przy kuchni też może zrobić, chociaż nie jest do tego aż tak wygodny, no bo mimo że jest tutaj szlif wklęsły zastosowany, to on jednak no, jest dość szeroki. Zobaczcie, jest szeroki i to może trochę przeszkadzać w jakimś głębszym cięciu. Może różnie być. Ogólnie nożyk polecam. Tak jak mówię, jest tu spore pole do popisu. Schrade mógłby zrobić reedycję tego noża i tak naprawdę byłby to nóż neck idealny. Uwielbiam go. Świetnie leży w dłoni. Plus za Kydex do poprawki, ale mimo wszystko wielki plus i super ergonomiczna rękojeść. Człowiek czuje się pewnie operując tym nożykiem. Śmiało mogę każdemu ten nóż polecić. Jest nierdzewny, to też pewien plus. Może nie jest to jakaś super stal, ale daje radę. No, to do usłyszenia następnym razem. Będzie może pewnie coś o nożach, może o jakimś sprzęcie. Do usłyszenia, na razie, cześć.